Pamiętacie tą Ewangelię dwóch niewidomych? Kiedy przychodził Pan Jezus i w pewnym momencie oni zaczęli ślepi krzyczeć: Synu Dawida, ulituj się nad nami. Ten krzyk stał się jakby modlitwą Kościoła przez wieki. I my również, kochani, potrzebujemy takiego otwarcia oczu. Ojcowie pustyni dawali taką radę przy okazji, mówiąc, jeśli zakryjesz oczy wołu lub mułowi, to zwierzę będzie chodziło w kółko, obracając kamień młyński. Jeśli jednak oczy te pozostaną otwarte, niezasłonięte, muł ani wół się nie ruszy z miejsca. I dodawali, jeśli diabeł zdoła zamknąć ci oczy na światło, będziesz krążył w koło i będziesz upokarzany różnym nowym grzechem w jego ciemności, na jego zasadach, grając w jego karty. I może ci się to wydawać światłem. Ale jeśli człowiek zachowa oczy otwarte, jeśli oczyści je, tym bardziej oczy serca, ucieknie przed zniewoleniem. Światło otworzy mu głębie patrzenia. Ciemność, tak, ciemność kręci człowieka w kółko, tylko światłość pokazuje mu prawdziwy wektor i prawdziwy kierunek. 2 tygodnie temu, przypadkiem, nie przypadkiem, nie ma przypadków, z ciekawości wszedł do naszej kaplicy w Krasnymstawie, w szpitalu, pewien mężczyzna, gdzieś tak około 50, 50 kilka lat, który przez lata unikał spowiedzi. Został przyjęty do szpitala, miał pewne problemy ze zdrowiem. I to był wieczór. Pamiętam, siedziałem w kaplicy w ostatnim gdzieś ławce. Wieczór, można powiedzieć prawie noc. Paliła się tylko mała lampka przy tabernakulum, tak jak u was. Wszedł, usiadł, spuścił głowę. Nie zauważył mnie i mówił tak na głos w pewnym momencie, po kilku minutach, do siebie i chyba nie tylko do siebie. Nie jestem godny. Zawaliłem za dużo. Słychać było w jego głosie, a może można było poczuć więcej niż słychać w jego sercu. Ciemność. Po prostu ciemność. I taką gęstą ciemność, że aż stawała się jakby rutyną jego codzienności. Ten ciężar czasami widzisz na twarzy, w ruchach.
I nagle, gdy podniósł głowę, zobaczył coś, co wcześniej nie zauważył. Taki mały, cieniutki promień światła z lampki, który padał wprost na krzyż. I wtedy, nie wiem, jakaś łaska musiała go dotknąć wewnętrznie. Zaczął płakać. Powiedział takie zdanie. Zrozumiał jedno, poczuł chyba. To światło jest dla mnie. To światło jest dla mnie. To były, kochani, pierwsze dni tego rocznego adwentu. Jakieś 2,5 tygodnia temu. Może pierwszy dotyk Boga, dotyk światła przed laty, planowany dla Niego. Kochani, jest taka prawda. Ciemność mówi: ukryj, zamieć pod dywan, udawaj, że wszystko jest okej. Jak ptaki, te myśli, które dopadają cię, czarne, jak wrony, przylatujące i odlatujące. Takie są ptaki. Ale z drugiej strony obok tych myśli, czarnych myśli, przylatują gołębie, choćby białe, od strony światła i mówią ci: pokaż prawdę, nie bój się, ja cię poprowadzę. I z drugiej strony znów ciemność krzyczy: to nie ma sensu, za późno, za trudno, daruj sobie. I znów światło odpowiada: ja jestem sensem, ja jestem drogą, ja jestem początkiem. Dlatego, kochany bracie i siostro, pozwól, że dzisiaj zadam ci kilka prostych pytań, takich adwentowych, na początek. Nie po to, by cię osądzić, daleki jestem, nikt z nas tutaj nie jest doskonały, lecz po to, byś ty odpowiedział sobie, no właśnie, w świetle na te pytania. Czy nie boisz się swoich uczuć, które są różne, jakie one są? Czy nie uciekasz przed prawdą o tym, co naprawdę przeżywasz? Czy nie chowasz zranień, które trzeba wreszcie nazwać po imieniu? Czy nie zakrywasz grzechu, który od lat cię niszczy, stopniowo cię zamyka? Czy nie nosisz w sercu jakichś pretensji, które można by uzdrowić? Czy nie żyjesz jak ktoś, kto gaśnie od środka? To są pytania Adwentu. Jezus ma na to jedno zdanie, na każde z tych pytań odpowiedź. Pozwól, że ja zapalę światło, bo światło zawsze zwycięża.